Dzień, dzień dobry, z tej strony Franek. Dzisiaj nagrywamy następny odcinek na tym kanale i dzisiaj nagrywamy odcinek z Five Nights at Freddy's Security Breach. W wczorajszym odcinku doszliśmy do momentu, znaczy Five Nights at Freddy's Security Breach sezon drugi. Freddy nam zniknął, wyparował. A ja próbuję się bardziej być w historii FNAFa. I tu jest Chica.
It's Chica.
Czekajcie, mam zapis gry. Jak... Dobra, jednak nie. Jednak to był okropny pomysł. <coughs> Chciałem zrobić tak, żeby... Chciałem zrobić tak, żeby zrobić tak, że ją zaprowadzić tam, skąd, gdzie teraz nie mogę pójść i szybko pójść tutaj. Ale nie udało się. I Chica.
It's Chica. Maybe I could distract her with something.
Jak chcecie, jak ukończymy drugi raz w ogóle FNAFa Security Breach, ukończymy Bendiego, to napiszcie. Okej, to napiszcie w komentarzu. Aj, te instrukcje dopiero teraz pokazują, że mogę biegać. I tutaj da się iść szybciej. Albo i wolniej nawet, ale kto pytał? Tak, to jest to miejsce, gdzie z tego co pamiętam będzie coś nas goniło. Nie pamiętam już, czy to był... To był Monty lub Chica. Gonił, gonili nas, ale jednak Monty. Szybko. Yy, widzowie, ogólnie jak chcecie, żebym zrobił jakieś rzeczy takie jak Franek, po co ty mówisz? I Monty zaraz mnie... Powiedziałem Monty? Chica! I Monty mnie zaraz zabiją. I jeszcze co laga gry dostałem. Dobra, mamy chwilę spokoju.
Done, Gregory. You found a security office. You should be quite safe here.
A ich się nie da. O, siemka.
The doors were designed to keep our highly trained security staff safe in the event of an emergency.
I...
As long as the doors stay which they will, as long as there is stable power.
Fioletowy. <laughs> Glitchtrap. Zaraz to wam powiem, co miałem powiedzieć, bo oni tam coś gadają. Y, dobra, już wam powiem,
See an interface on the security
że ogólnie jak chcecie, jak na przykład przejdę to drugi raz i przejdę Bendiego,
accessible to you. Fazwatch is now access on your minimap are nearby security cameras.
to... O!
When movement is detected by the camera's motion sensors, you should see red alert
Mogę patrzeć w kamerę, co mi nie jest potrzebne na razie.
cameras to find a safe path out of the office and to the main lobby.
I chciałem wam powiedzieć, to może zrobię takie coś. Jest taka możliwość. Nie mówię, że to zrobię, ale nagram na przykład inną część. O, że nagram na przykład inną część Bendiego i lub inną część F NAFa, na przykład starszą. Dobra.
Freddy Fazbear's Mega Pizzaplex is now closed.
Okej.
Initiating nighttime protocols.
I na przykład... Nie! Dobra, i nie wiem. I na przykład nagrać starszą wersję F NAFa lub nowszą wersję Bendiego, więc jak chcecie. Ukończymy to i to, nagrywamy tutaj na tym starszą i na tym nową, nowszą.
At six A M And try not to draw attention to yourself.
Bo ogólnie
Way out. I will help you find it.
informatycznie, czekajcie, zrobię pauzę. Yy, ogólnie normalnie to yy, F NAF jest tak, że najpierw się gra w pierwszą część, drugą część, trzecią część, czwartą część, yy, S L, Sister Location, yy, F F P S i potem Help Wanted i chyba potem dopiero F NAF, nie wiem, i potem chyba yy, F NAF S B, ale ja będę robić tak, że wtedy ten F NAF, F NAF, nie wiem, F NAF jeden, F NAF dwa, F... nie, nie wiem, zresztą nieważne, a w Bendim to są tylko dwie części, więc skończę Bendiego, no i tylko drugą. To już Bendy jest po kolei, czyli musimy iść tam.
Żeby zapisać grę, bo dawno nie mieliśmy zapisu gry. Wcale nie mieliśmy przed chwilą zapisu gry. Nie, czemu niby? I może zrobię jakiś special, nie special Nelly F NAF, tylko może zrobię jakiś special z FNAFa i z Bendiego, ale nie mówię, że zrobię. A, więc co my właśnie przed chwilą zdobyliśmy? O, y, inventory. A, y, entry, entry pass. Nie wiem, widzowie, czy w tym odcinku ogólnie pokonamy Moona i Suna. Tak, mówi się Moon i Sun, a nie Moon Drop bądź Sun Drop.
Well done, superstar. You have accessed the lobby. Unfortunately, that complimentary entry ticket does not allow you to enter the pizzeria. You can find an upgrade machine in customer service.
No entry. Najgorsza rzecz. Ten robot. A nie, jednak dosyć proste to było. Nie spodziewałem się, że będzie to aż takie proste. Jak Chica tu jest, to są problemy, bo ona tu może wejść.
Freddy, I found the free gift. Uh, it's a crappy Mister Hippo fridge magnet?
Dobra.
Lame.
I am sorry, Gregory.
Dobra, lecimy do save'a.
Truly sorry.
E, sorujesz mi... Szorujesz. <laughs> Szorujesz. Szorujesz moją głową podłogę, Freddy. Chciałem coś powiedzieć, że w tym stylu, że, mów, że ciągle mówisz przepraszam. Że ciągle mówisz. Okej. Udam, że cię słuchałem. Więc no. Te roboty są najbiedniejsze. Ani nie chcemy. Jezus. Dobra, widzowie.
Jak mnie zauważyła? Co to ma być? Czekajcie, co to ma być? Ona mnie zauważyła. Co jest grane, no? W dzisiejszym odcinku nie, dobra. Skąd ona wie? Aha. Nie komentuję. W ogóle taki easter egg, to jest ten pokój, gdzie Vanny będzie próbować nas złapać. O. Use ticket, error, I my pass, magnet found.
I need my pass!
Dobra.
Yes! The magnet scrambled the machine!
I niestety dostajemy
Oh man, now it's some kind of daycare pass?
That is great news.
Daycare Pass.
I will meet you in the daycare. The entrance is on the second floor balcony.
A teraz uciekamy do zapisu, zapisu gry. Bo nikt nie wie, jak się w teraz życie potoczy. Czy pójdę do daycare? Czy zostanę sam? Czy uda mi się zapisać grę? Taki easter egg, Helpy był, ten, ten słodziak był w starej wersji, w in, innej wersji FNAFa, chyba w dwóch tamtych starszych. Tylko teraz jakoś przygrób. Ale to jest jedyna rzecz, którą wiedziałem. Dalej to musimy sprawdzić. Tak, mamy to i mamy photopass, a ja entry pass wydałem. Ja, ja najpierw myślałem, że ja photopass, ale w końcu możemy wchodzić do pokoju. Sprawdźmy, ile trwa odcinek. Yy, dobra, czekajcie. Yy, sorry widzowie. Yy, dzisiaj dojdziemy, wejdziemy do daycare i może nawet zrobimy, ale to nie jest potwierdzone. Yy, ogólnie ja też często robię jakieś dziwne akcje. Typu, ile ty masz lat? Siedem? Naście. Mimo że to kłamstwo, bo nie mam na pewno siedemnastu lat. Ani nie powiem. Jezu. Jezu. Sio! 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 Idź! Tym razem Chikę jako pierwszą.
Idę jak najdalej Chiki. Widzowie, my nie pokonamy Montiego jako pierwszą osobę, tylko jako Chikę. Moim zdaniem Chikę się pokonuje pewnie trudniej. Pamiętam kiedyś, jak wam powiedziałem, <coughs> że robimy ending, gdzie trzeba wszystkie animatrony rozwalić, ale jednak tego nie robimy. Jednak zmieniłem zdanie i wolałem zrobić... Super, nie mogę podładować kolegi. Ani go wezwać jeszcze. Jak uda nam się daycare zrobić, to będziemy mogli. Czyli jest prawdopodobne, widzowie, że dzisiaj
Gregory, I am
te miejsce.
for a security badge, then let me in.
Jak chcecie bardzo długi odcinek. Jest możliwe, że tu jest prezent. Gdzieś będzie. Jakiś easter egg? Okej, nieważne. O Jezu. No. Ciekawe. A co się? A, super. Yy, najlepiej. A, gadaj se. Pewnie, pewnie chciałeś powiedzieć, mogę robić wszystko, ale nie zgaszaj światła. A collect. Wreszcie. Wreszcie! Mam latarkę. Puppet Show? Jedyne co pamiętam, to jak grałem w demówkę F NAFa dwójki. Nie, przypra- nie przytrafiło mi się fajnie. Fajny deal. Fajna rzecz. Więc no. No i screen. Robię ci screena. Zaraz znowu zrobię ci screena. W przyczynach. Teraz. Dobra. Zrobiłem mu pięć razy screena. Mam nadzieję, że nagranie się nie uszkodziło. Night, night! Cieszę się.
I do not know what you did, but the lights are out in the daycare.
Naprawdę.
You need to find the emergency backup generators and turn them on. They are in the play structure.
Mój kolega Fryderyk. No, ej. Znowu jakieś bugi. Myślałem, że już naprawili te bugi. Że nie da się do rury wejść. O. A, pewnie nie było. Przepraszam, ale nie ma pewnie takich bugów, ale coś sobie wymyśliłem. Ja kojarzę coś z FNAFa jeszcze. Powiedziałem coś. Blisko. Dobra. To jest najbardziej stresująca misja. Jesteśmy tu. Dobra. Gdzie są genera... On nie może mnie złapać za biurkiem. Co nie? Siema. Dobra. Ten bug jeszcze działa. Yy. Czekajcie. Zrobiliśmy zielony kabelek i czerwony. Zielony też. Teraz idziemy do różowego. Sam! Sam. Biedny Franek jestem. Dobra, uciekamy znowu tu. Taktyka! Jakaś taktyka, ja umiem naprawdę na tyle mnie stać.
Głupi Moon tutaj idzie. Tam jest żółty kabel. Mogę więcej się dowiedzieć. Że zaraz dostanę jumpscare'a? Tak, też. O! Tu jest on. Czekaj, niebieski na pewno sobie, zielony też. Czerwony? Oczywiście. Czyli został mi różowy i żółty. Żółty jest łatwy. Różowy nie. Ale głupek. Durniem większym się nie da być. Mówię do siebie. No właśnie, clean up. Nie mów do siebie. Najprostsze. Dobra, widzowie. Ostatni generator. Został nam tylko ostatni durny, żółty generator. Dobra. Pewnie mówicie... Nie, ja muszę wyluzować. Widzowie. <coughs> Ja mam nadzieję, że wy nie mówicie sobie teraz, że o Jezu, ale proste. Ostatni generator jeszcze co najprostszejszy w grze. Nie wiem, czy tak się mówi, ale okej. To tak nie jest, bo ja żyję w, w stresie, bo jakby, rozumiecie, jakby nikt, jakby ktoś wam ciągle nie mówił i jakby, czekajcie widzowie, jakby was, No, jak ktoś do was mówi, to was to przecież, jak coś robicie ważnego, a ktoś do was coś ciągle mówi, jakieś good night, good night, to wkurza was to. Ja mam trudną akcję z tym trzecim generatorem, że mimo, że jest naj, dla mnie najłatwiejszy, jest tam. To zawsze macie takiego stresa, że coś wam nie wyjdzie. Prawda? A tutaj jest podwójny stres, bo ktoś nie dość, że ci ciągle coś gada, to jeszcze co... E. Zbagował się? Czekaj. Zbagowałeś się? Widzicie? Ja się automatycznie chowam pod biurko. Odbagowałem go. Okropnie. Dobra. W ogóle jak się wam podobały Sylwestra? E, e, ewidentnie. Jak on jest, ta strona mi się nie podoba. Chodź tu. Clean. Up! Yes! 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 Jest! Jezus! Zesrałem się. Dzisiaj nie było żadnego... Dobra, dzisiaj był tylko chyba, z tego co pamiętam, jeden jump... Jeden jumpscare. Od Chiki. Przypadkowo. Co nie było planowane. Widzowie! Gadałem coś, nie uda mi się. W ogóle ja najpierw... Czy Moon tutaj dalej...
Nie. Dobra, nieważne. Ja najpierw myślałem, że jak ten generator zaczyna się tu, to to jest od razu tu, a okazało się, że jednak nie. Ja się, kurde, zestresowałem i nie wiedziałem, gdzie iść.
Banned from the
Baker, security light, security light.
Gregory, jump in.
Znikąd pojawia się Freddy i nas ratuje.
Go upstairs.
Ach, i teraz możemy się przyjrzeć Chice,
Find you while we are together.
Montiemu i do Roxy mi się nie chce iść. Możemy wyjść z Freddy'ego i umrzeć. Tak też można. O, dobra.
We are almost We need to get to a recharge station upstairs.
Najgorsza rzecz.
Every hour the power is diverted to the recharge station.
Masz pięć minut, żeby znaleźć pierwsze lepsze Recharge Station
The lights go out. It will find you.
i byleby nie było zepsute. Dobra, trudniejszy etap mam, widzowie, za sobą. Mamy za sobą. Nie wiedziałem, że to zrobię. Dzisiaj. Wiedziałem, że to kiedyś zrobię, ale że dzisiaj. Pierwszy najbardziej stresujący etap odblokowany, zrobiony.
It's a decorative used for discharging water.
Not the fountain.
Teraz by wys...
You didn't see the dancing rabbit lady right in front of us?
Lady... No i teraz będzie trzeba tylko najtrudniejsza rzecz to pokonać Glamrock Chicę i żyć bez save'a, z jednym save'em.
Crazy. It's like the whole place is trying to get me.
Więc większość rzeczy mamy... Dobra, wszystko mamy, można powiedzieć. Jedna rzecz została.
To help you.
Ty opowiadasz o Bonnim. Ej, wiecie, widzowie, że po prostu w ogóle
Doubt it. For some reason, you're different.
jeśli chodzi o Glamrock Foxy'ego, to on nawet nie miał być zrobiony chyba.
Five hours.
Z tego, co myślę.
Five hours? I'm not gonna last five minutes!
Do not panic. If we get separated again, always call me on your Fazwatch.
No Grzesiu nie, wy... Grzesiu nie wytrzyma jeszcze tutaj pięć.
As long as I have power, and I am able to reach you.
A, teraz pod Q możemy wzywać Frediego, co chcę, chciałem to robić już wcześniej. Teraz pewnie jeśli pójdę tutaj i go wezwę, to gdzieś stąd się, kurde, weźmie. Więc zapiszmy sobie grę. Jaka jest następna misja? Mission. Escape the Daycare.
Slide into fun. Get out. No wszystko mamy zrobione. Kończyliśmy FNAFa. <laughs> Nie. Dobra, hejt. Wchodzimy do pana. I na dzisiaj to już koniec tego odcinka. Jak chcecie więcej takich odcinków, łapka w górę i sub z dzwonkiem. Jeszcze chodźmy do zabawy. Jest light. Security light. Uuu. Dobra, nie no, chciałem sobie z memo- z- zażartować. Wchodzimy do Fredykera, Fredyka, do kartoflixa. E, więc no. Znaczy to już koniec tego odcinka. Przeszliśmy, w... nie no. Zrobiliśmy przedostatnią trudną, moim zdaniem najtrudniejszą misję w tej grze. Czyli Daycare. Teraz jeszcze tylko jedna trudna misja. I dalej to już dosyć prosto. <gasps> Jednak nie. A nie, mam ściągę. Dobra, to jednak wszystkie. Więc na dzisiaj to już koniec tego odcinka. Jak chcecie więcej odcinków z FNAFa, to zostawcie łapkę w górę i sub suba z dzwonkiem. Nie mogę się doczekać na poziomie, jak już zniszczymy Chikę, bo wtedy mam luz blues.
Access the main atrium with security badge.
Więc Freddy będzie mnie kryć, kryć, Grinch. Dobra, nieważne. Mamy wreszcie security badge'a, więc... Narazka!